Dzisiaj odcinek z serii Przekonam Was, że to nie jest wada, tylko talent z naprawdę dużym potencjałem. Zapraszam na odcinek o poważaniu. Osoby, które wyróżnia cecha poważania, chcą, aby inni traktowali je z wielkim szacunkiem. Są niezależne i chcą być rozpoznawalne. To talent z domeny wywierania wpływu. No i ja wiem, co się zaraz zacznie. Natalia, jaki to jest talent, on mi sprawia same problemy. Mówią, że jestem zarozumiała, że chcę się czuć ważna, że moje zdanie zawsze musi być najważniejsze, albo przynajmniej ważne. Come on, no takie cechy to raczej się tępi, nie? Bo tam skromność i tak dalej. No nie powiesz mi, że to jest talent. No a ja Ci właśnie powiem, że to jest talent, bo to, o czym mówisz, to jego niedojrzała forma. Przyjrzyjmy się zatem, jak talent poważania przejawia się w tej swojej dobrej, dojrzałej formie. Osoby, które wyróżnia talent poważania i mają go w swojej dominującej piątce, faktycznie chcą być rozpoznawane, chcą być poważane, pragną uznania i chcą, aby ich głos był słyszany. Chcą się wyróżniać. Owszem, ale przede wszystkim chcą, aby ten rozgłos dotyczący ich osoby był podziwem ich talentów, ich profesjonalizmu. Chcą być szanowane i podziwiane za to, że są profesjonalne, że robią dobrą robotę i że odnoszą zasłużone sukcesy. I takie osoby szukają towarzystwa innych osób, które są wiarygodnymi profesjonalistami. No a jeśli nie są, to będą ich do tego zachęcać, żeby stawać się coraz lepszym, żeby pogłębiać ten swój profesjonalizm i będą w pewien sposób na nich wpływać, bo przypominam, że jest to talent z domeny wpływania na innych, do momentu, dopóki się takie nie staną. Generalnie to są osoby, które posiadają e, bardzo niezależną osobowość i dla nich praca musi mieć znaczenie. E, nie wykonują pracy dla pracy, ale potrzebują pracy z sensem. Praca jest ich sposobem na życie i w tym sposobie na życie i w tej pracy chcą koniecznie mieć wolną rękę do realizowania różnych zadań. To są osoby, które bardzo mocno odczuwają swoje wewnętrzne aspiracje. I pewnie też dlatego ich życie pełne jest rzeczy, których pragną, których pożądają, które kochają i które chcą osiągnąć. No i teraz bez względu na to, jak u każdej osoby będzie się to przejawiało, a pewnie u każdej będzie się przejawiało trochę inaczej, dzięki właśnie tej potrzebie wyróżniania się, dzięki temu talentowi poważania, takie osoby będą się wspinać coraz wyżej, realizować coraz bardziej niesamowite rzeczy Po to, żeby z przeciętnego stawać się wyjątkowym, żeby zamiast rzeczy zwykłych robić rzeczy niesamowite, żeby zostawić jakiś ślad po sobie, który będzie miał znaczenie. No, to jest cecha, dzięki której takie osoby nieustannie do czegoś aspirują. To osoby, które chcą, żeby świat stawał się lepszy, bo one są częścią tego świata. Jak możesz rozwijać ten talent? Na pewno masz wiele marzeń, wiele aspiracji, wiele różnych celów, które chcesz osiągnąć. Spisz je i to nie w jakimś zeszycie, który zamkniesz w szufladzie na klucz, tylko najlepiej na różnych małych karteczkach i w swoim biurze, w swoim pokoju, w jakimś takim swoim miejscu, przypnij w bardzo widocznym miejscu. To są rzeczy, które nieustannie będą Cię inspirować do tego, żeby coś robić, żeby osiągać kolejny cel, żeby zmieniać świat na lepsze. Bo to ta myśl o tym, że w jakiś sposób zrobisz coś dobrego, zmienisz świat na lepsze, spowoduje uznanie, a dzięki temu Twój talent będzie kwitnął. Jeżeli na przykład pracujesz na etacie, masz swojego przełożonego szefa, menadżera, no i brakuje Ci trochę tej niezależności, warto zdobyć się na odwagę i porozmawiać ze swoim przełożonym, że masz taką potrzebę, że potrzebujesz zadań, w których będziesz totalnie niezależna, niezależny. Wytłumacz mu, z czego to wynika i wskaż, jak dobre rezultaty może przynieść. Jest szansa, że jeżeli otrzymasz ten kawałek niezależności, Twoja jakość pracy, a na pewno zaangażowanie w tę pracę znacznie wzrośnie. No i to, na co osoby z dominującym talentem poważania zdecydowanie muszą uważać, to na to, żeby nie robić szumu wokół siebie dla własnego szumu. Nie? Czyli to, o czym powiedziałam na początku. Na te elementy, które często są postrzegane jako wada tego, tego talentu, jako jego ciemna strona. Czyli taka celebryckość dla celebryckości. Nie? Bycie znanym z tego, że jest się znanym. No nie. Talent poważania równa się profesjonalizmowi i robieniu znaczących rzeczy. I o tym warto pamiętać. Podsumowując, talent poważania jest talentem z domeny wpływania na innych i chociaż możecie ją na początku postrzegać jako wadę, warto zauważyć, jak wiele niesamowitego dobra i potencjału ze sobą niesie. To osoby, które owszem, chcą być szanowane, rozpoznawane, uznawane w środowisku, ale nie dla samego uznania, ale przez pryzmat tego, że są profesjonalistami, że robią niesamowite rzeczy i chcą zmieniać świat na lepsze. Osoby z dominującym talentem poważania ciągle do czegoś aspirują i są jak taka samonapędzająca się machina. Mogą też inspirować do tego innych ludzi, no bo skoro jest to domena wywierania wpływu, to skutecznie potrafią to robić. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zachęcam do podzielenia się Waszymi spostrzeżeniami zarówno na temat talentu poważania z tej dobrej, jak i trudnej strony. Zachęcam też do subskrybowania newslettera i widzimy się w przyszłym tygodniu. Cześć!
Jeszcze się tak domaluję. No. To mogę nagrywać.